Zapach świeżego chleba i radość plonów wypełnią powietrze Małdyt już siódmego września. Dożynki gminne to nie tylko święto chleba, ale i prawdziwa uczta dla zmysłów. Przygotowaliśmy stoiska pełne pysznego, swojskiego jedzenia. Od tradycyjnych potraw po nowoczesne interpretacje kuchni regionalnej, każdy znajdzie coś dla siebie. Dobra muzyka, zabawy i mnóstwo atrakcji zapewnią doskonałą rozrywkę dla całej rodziny. Dożynki gminne w Małdytach to wydarzenie, które łączy tradycję z nowoczesnością, a przede wszystkim ludzi. Do zobaczenia.
Endorfiny budzą cię, tobie skarbie daję serce moje. Całe życie kocham cię. Tak nie musiało być, nie musiało być. Tak nie musiało być, nie musiało być. A, nie. Tańczę z nim do rana, będę niewyspana. Tańczę z nim do rana, tańczę z nim.